Yy, siema, siema, ja jestem Kaciper i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, I witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Call of Duty, ale dzisiaj tak bardziej ogłoszeniowo i trochę smutnie, bo no tak jakby, jakby wam to powiedzieć, yy, sobie jakby zryw... O, wygraliśmy. Yy, no. Tak jakby bardziej chcę, chcę się was tego spytać, czy skończyć z tym, czy nie. Bo jednak na tym zaczęliśmy i myślę, że to by było fajne, gdybyśmy to kontynuowali, ale nie wiem, czy to nagrywać, bo nie wiem, czy to ma sens. Mi się to, po prostu mi się to nie podoba. A mianowicie chodzi... I poza tym ten kanał się na tym jeszcze tak jakby... Ten kanał powstał przez tą grę. Pierwszy odcinek jest z tego. I no jak wam to powiedzieć? Nie chcę już nagrywać Brawla, ale mam do was pytanie, czy napiszcie wy w komentarzach, czy kończymy z Brawlem, czy jednak zostajemy przy Brawlu, bo to nie moje zdanie. Ja, ja mówię swoje zdanie i wy mi napiszcie w komentarzu swoje, bo jednak ten kanał powstał dla was głównie, żebyście, żeby ludzie to oglądali, a nie po to, żebym ja po prostu sobie robił filmy. Chcę po prostu dla was, żeby... Żeby po prostu, no... Chcę dla was to nagrywać. I tak naprawdę dla mnie jest ważne, czy wy chcecie, żebym to nagrywał, czy wy chcecie po prostu... Jak, jak to powiedzieć... <clears throat> Ciężko mi to przełknąć, żebym tego nie nagrywał, bo myślę, że wy jednak chcecie, żebym to nagrywał, a... No. Gdzie jest ta głupia bomba? O, gościu już uzbraja, dobra. E, no, więc dla mnie jednak ważne jest to, żeby... żeby żebyście wy byli szczęśliwi z tego kanału, a nie ja, bo ja tam mogę robić... Różne gry mogę nagrywać, a jednak chodzi mi o was, żebyście wy chcieli to oglądać, bo co z tego, że będę sobie tworzył kanał, który będzie bez sensu, bo Bo ludzie tego nie chcą oglądać. Więc wy zadecydujcie, czy grać dalej w Brawla, czy nie grać, bo ja nie wiem. Ja naprawdę, ludzie, nie wiem, czy grać, czy nie grać. To jest dla mnie ciężkie. Ciężki wybór, o. Tak, tak, tak to mogę uznać. O, to jeszcze. Dobra, dwóch. Ale mogę już spróbować. O, shit, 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 shit. Detonuj, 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 detonuj. No i mnie zabili. No i przegraliśmy. Ale, no. Proszę was, żebyście wy wyrazili swoją opinię w komentarzu. Bo na pewno będzie się pojawiać Call of Duty. Najczęściej. Przegraliśmy. E, no. Najczęściej będzie się pojawiać Call of Duty, bo... No jak to powiedzieć? Bo jednak spodobała mi się ta gra i uważam, że wam też się spodoba, bo to jest, bo dużo osób myślę, że tu gra w C S a i w takie gry. I to jest takie mega podobne, bo tu masz, bo tu macie różne tryby, że tak powiem. O kurde, cała horda, cała horda, dawaj i dawaj ich. E, po prostu, no jak wam to powiedzieć? E, no, po prostu chcę dla was jak najlepiej, żebyście wy oglądali ten kanał, a poza tym myślę, że wam się to spodoba, bo bo po prostu no, bo myślę, że wam się to spodoba i myślę, że to będzie w ogóle, że ta gra po prostu będzie na, najlepszą grą, jak, jaką mogę wam wybrać, bo jest to podobne do C S a, jest to mobilne i macie tu wiele trybów, więc to też jest dobre. I dlatego nagrywam to. Ten materiał, żeby wam oznajmić, że najprawdopodobniej kończę z Brawl Stars. Sam chcę je odinstalować, bo mi się znudziło. I, ale nie wiem, czy to odinstalować, poza tym zajmuje mi to za dużo miejsca. I tak. No, więc... Nie wiem, czy... Nie wiem, czy po prostu nagrywać Brawl Stars, dla, dlatego to, to nagrywam. I bombka wybucha. Dobra, git. Więc nie, no nie wiem, czy to po prostu nagrywa. Nie wiem, czy nagrywać Brawl Stars po prostu.
Nice work. Get ready for the next round.
Wygrać.
Bo jednak myślę, że ten BRAWL mógłby się czasami pojawiać, ale nie tak, że to jest po prostu cały kanał, że na Brawlu. Bo tego Brawla jednak było najwięcej, myślę, więc no tak jak mówię, myślę, że po prostu zrezygnujemy trosze, troszeczkę z Brawla. Będzie go mniej, o. Ale wy jednak napiszcie swoją decyzję w komentarzu, bo to, że ja na przykład mówię, że tak będzie, to nie znaczy, że tak będzie, bo jak wam, bo jak wam to nie będzie pasowało, to tego po prostu nie będzie. Że będę czasami nagrywał tylko Brawla. Mogę go nagrywać zawsze, ale po prostu... Yy, jak wam to powiedzieć? Po, pro, po prostu chcę, żebyście wy zdecydowali, czy tak, czy nie. Bo jednak dla mnie to jest najważniejsze, żebyście wy byli szczęśliwi. No i zaraz skończymy ten materiał pewnie, bo zależy, czy się, jak się szybko skończy mecz, bo on siedem minut. Dobra, wybierz. Więc tak. Proszę was o to, żebyście wy ocenili w komentarzach. A teraz przechodzimy do zwykłego odcinka. No chyba, że jeszcze skończę to końcu. Więc dobra. E, teraz gramy normalnie, żeby, żeby już nie zasmucać tutaj atmosfery, żeby był fajny odcinek jednak. E, za, za, zaczynamy. Ale nie, już jest koniec, kurde. To nagram wam z, po prostu z tego drugi odcinek od razu. I wrzucę to jako dwa filmy. No i ja byłem najlepszy. Ciekawe, ile killi zrobiłem. Dobra, gramy. Zium, pierwsze miejsce, pierwsza miejscówka. Jak wiadomo, level up, dwudziesty ósmy. Mm, helikopter. Fajny ten, y, dobra. szesnaście killi, mało. Mało, mało ludzie. Mało killi. Dobra. Mm, nagram kawałek po prostu kolejnego mecza i nagram resztę meczu. No, w, w następnym odcinku. I no, dobra, lecimy. Zaczyna się meczyk zaraz. osiemnaście sekund, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dobra, zrobię, a jednak zrobię wam pa pauzę, bo pewnie będzie jeszcze pre-match.
Dobra, lecimy z meczykiem. I teraz my jesteśmy anty, tak? Dobra. To, le...
Masz najlepiej.
to lecimy sobie tutaj, zaskakujemy. I chyba się... O, no ale to dobra. Czyli tam przekręcimy leciutko. Biegniemy. Siema mordo. I lecimy ich, panie. Dwóch już leży. Trzeci poleci? Trzeci poleci, dobra. O, już ich nie ma. Tak się to robi, ludzie! No, dobra. Mm. Teraz spróbuję coś, coś ugrać z kosy. Kosa. Kosa, kosa, kosa. No nie. Dobra, wbijam sobie. Lecimy tędy. Tero zaczyna tam. Sobie po prostu przed Tero. No i wiedziałem, że tu polecą. Już jeden nie żyje, tak? Czy żyje? Żyją wszyscy. Ile ich tam jest? Ja pierniczę. Ej, shit, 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 shit. Dobijaj, dobijaj, dobijaj. Dwóch ich zostało. No i nie porobiłem całego teamu. Ajajaj. Ajajaj. <laughs> Ale jaja. Dobra, lecimy. Ej, jeden z ich został. Dwóch z naszego. Dobijajcie go. O, dobra. Ale ja porobiłem trzech. Haha. No, mm. Spróbuję jednak coś z tej kosy ugrać, ale to muszę... Nie wiem, jak ich opierdzielić, żebym to ograł. E... Na pewno będę biegał z kosą, bo z kosą się biega szybciej. A nie, oni mogli iść na A teraz. No mówiłem. Ja znam ludzi. I wbijamy tutaj, pyk. Pyk, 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 pyk. Rozpykany team. Bang. Dwóch leży już. Więc dobra. Jaki ze mnie... Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że, że go nie zauważyłem, tego typa. Ale dobra, lecimy. Teraz oni lecą tam. Ja polecę tam. Może rozpykam cały... Mówiłem, że rozpykam cały team. Pum. Pum. O, shit. Ginę. Lecz się, lecz się, leczę się. Heal, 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 heal. Dobra, leży. Leżą. Porobieni. Czemu ja tak robię tych ludzi? Ajajaj, dobra. Yy, ciężko mi się gra teraz, bo jednak gramy jako anty, nie jako tero. Więc dobra, oni mogli iść tam, ale ja pójdę z tym typem tu, bo... Bo no właśnie. Ale oni skaczą, panie. O kurde, o kurde, o kurde, ginę, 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 nie, nie ginę, nie ginę. Nie ginę, nie ginę, nie ginę, nie ginę.
Bum! Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dawaj, dawaj gran, grę. O, jednak nie.
Nice work. Get ready for the next round.
I git. I wygraliśmy to już pewnie. Jest. Dobra, lecę na bombę. Rozpykam ten punkt.
Destroy the objective. We got the bomb.
Ze mną polas, dobra. I teraz podkładamy bombkę. Dawaj, lecisz z tą bombą. Ale nie, już to wygraliśmy. Na bank to wygraliśmy. O, typo. Dawaj, ziomek. Dziękuję. Teraz stąd idą. Dwóch.
Time's almost up.
Bum. Dobra. A gdzie są typa? Bo tam jeszcze dwóch ich zostało. Z każdej strony mogą wyjść. Tam są, dobra. No i kolejny win. Ale to jest easy. Dobra, lecę po bombę. Bo oby oni nie podeszli, bo możemy to przegrać, dobra.
Bomb acquired.
No jak, jak typ uszli. Nie żyje. I tu jeszcze może być jakiś typ. No i jest, dobra. Ym, dobra. Zaraz rozpykamy to, dobra, lecę sobie na kucaku. Kucak, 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 kucak. Kurciak. Kurczaczki, gdzie jesteście? Nie bójcie się, chodźcie tu. No gdzieś się tu, tu kampią wokół, dobra. Macie przesrane kurczaki. Gin, kurczak, dobra. Ale teraz gdzie jest drugi kurczak? Ostatni kurczak. O kurde, ostatni kurczak jest tam. Aby ten mój teammate. I kurczak ginie. Bang. I kurczak zginął. Dobra, już, wy, już wygraliśmy ten mecz. Na, na pewno. To nie ma szans, że na finalka kam. No i jeszcze ja na finalka. Final kilka. No i ładnie, i ładnie. Mi się tam to podoba. Dobra, siema!